Szczęść Boże, przekaz Pana Jezusa do Cypriana Polaka. Sobota, 4 marzec 2017 roku. Pisz, synu, przeszkodzono nam na samym początku, ale też dlatego zapewne przed mającą nastąpić przeszkodą nie było kontynuacji. Zawsze mam Ci dużo do powiedzenia, Tobie i innym. Nie znaczy to, że w danym przekazie dużo chcę Ci przekazać. Dużo, gdy idzie o słowa, ale nadal mam Tobie i innym dużo do powiedzenia. Nie skąpię swoich słów Tobie i innym. Jestem słowem, pouczam, daję dary i łaski i wyjaśniam. Jezu, kocham Cię. O czym byś, synu, chciał teraz wiedzieć? Śmieję się, synu, ale to śmiech dobry. Ja też się uśmiecham. Ty, Panie Jezu, wiesz, co mnie nurtuje, poza swoimi sprawami. Wiesz też, Panie, że nieco, gdy idzie o tak zwane historie spiskowe, stonowałem po Twoich łaskawych wyjaśnieniach w sprawie Smoleńska. Wiem o tym wszystkim. Jak Ci mówiłem, prawda musi być znana. Chcę, aby już tak się w części stało. Część tej prawdy była przekazana przez Ciebie. Kim ja jestem, Panie, byli potężni prorocy Boży, a i oni nie znali tajemnic bytu. Nie było pewnych manipulacji, które są, zwłaszcza od czasu, w cudzysłowiu, przewrotu kopernikańskiego. Tak, Panie Jezu, wiele rzeczy nie trzyma się ewidentnie kupy. Wiele jest zakłamanych. Czy ludzie chcą jednak takiej prawdy? Skoro Ty sam się jej boisz, mimo wszystko. Oceniałem tatę, iż mimo swojego obycia towarzyskiego, błyskotliwości czy zamiłowania do czytania książek, miał jednak płytkiego ducha. A może ja sam mam płytkiego ducha? Lubiłeś i lubisz budować sobie nisze i okopy. I tam ci było dobrze oraz bezpiecznie. Nie jesteś wojownikiem otwartych przestrzeni. Lubisz pagórki i zakamarki. Może lubisz z brzegu i w rejonie zatoki. Twoje światy muszą być w zasięgu wzroku. Dlatego chętnie wracałeś do czasów dzieciństwa.
Pisz dziecko, myślałeś, że będziesz czuł się lepiej z rana, a tu choroba doskwiera. Potrzeba tego, moje dziecko. Myślisz znowu, tu jesteśmy przy wielkich tajemnicach, a ty znów nie w swojej, w cudzysłowiu, optymalnej, jak mówicie, formie. Tak trzeba. Czuję się, Panie, coraz bardziej wolny, jak mi pokazujesz, jaki jestem. Oczywiście to, co jest od Boga, nie może czynić mniej wolnym. Także ocena własnej osoby i jej osobowości. Tak, synu, pomyślałeś o dzieciństwie i tym, co wczoraj proponowano w intencji drogi krzyżowej. Wróg Kościoła i człowieka nie ma nigdy dobrych intencji, choćby był w Kościele. Przeszkodzono nam, zmieńmy temat, moje dziecko. Już dość skażono tym ducha człowieka. Skojarzeniami w kierunku zła połączonego z manipulacją i cyniczną drwiną z tych maluczkich. Co chcesz wiedzieć, moje dziecko? Kim ja jestem, Panie, jednakże i nie wiem też, co w tej chwili chciałbym wiedzieć. Pomyśl. Dobrze, Panie, jeśli jesteś tak łaskawy. O Koperniku, czy był masonem, czy dokonywał manipulacji, czy ktoś go inspirował, czy tak uważał, jak to przedstawiał ludziom. Owszem, moje dziecko, mamy tu do czynienia ze spiskiem. Spiskiem, gdy idzie o wiedzę o wszechświecie i układzie słonecznym zwłaszcza. To prawda, od starożytności są ludzie, którzy utrzymują łączność z pokolenia na pokolenie i starają się wpływać na losy świata oraz jego obraz, jaki jest w sercach i umysłach ludzi. Miłosierny Panie, dlaczego nie przekażesz takiej wiedzy w cudowny sposób, aby autorytatywnie było wiadomo, że to z mocą tylko przez człowieka i to nieoczyszczonego jeszcze, ani nierozmiłowanego w Chrystusie jeszcze, jak wielu jednak chyba choćby moich rodaków. Aż tak wielu ich synu nie jest. Gdyby taka moja łaska została odrzucona, byłaby obrazą Boga. Taką obrazą Boga nie jest odrzucenie tych przekazów. Ponadto, jak już mówiłem do ciebie i innych i dawniej, i teraz współpracuję z człowiekiem.
Ciebie wybrałem do tej współpracy, aby przekazać niektóre rzeczy, których nie przekazuję innym, którzy je ode mnie otrzymują, a którzy mają dusze bardziej proste, a i mnie wierne. Wolałbym być, Panie, duszą bardziej prostą i Ci wierną, ale jesteś inny i takiego Cię do siebie prowadzę. Ci ludzie, Panie, o których mówisz, dlaczego tego nie zniweczyłeś? Przeszkodzono nam. Kontynuujmy, moje dziecko. Nie zniweczyłem, bo nie wierzę ludzkiej woli, a także po to, by wyszły na jaw zamysły serc wielu. Boga nie da się oszukać, moje dziecko. Nad wszystkim panuje, wszystko widzi, wszystkim zarządza. Szatan od początku chciał mieć ludzi, którzy by posiadali, zbierali tajną wiedzę i ją wykorzystywali przeciw innym na swój użytek. Stara się to utrzymywać z pokolenia na pokolenie. Właśnie. Gdy świat zaczął się ze sobą bardziej komunikować, gdy stał się mniej niedostępny, założył nowożytną masonerię. Jednakże w jakiejś formie istniała ona, w cudzysłowie, od zawsze. To skutek grzechu pierworodnego, poszukiwania wiedzy tajnej wbrew Bogu i skażenie, które przeszło z pragnienia Ewy na wszystkich ludzi. Zważ jednak, że wtedy nie było innych ludzi. Ewa nie zamierzała więc dzielić się nawet tą wiedzą, którą wedle węża ukrywał Bóg, z innymi. Dlatego też na skutek tego grzechu szatan wybierał ludzi, którym daje wiedzę wedle swojego uznania, którzy się mu oddają i pilnuje, aby ta wiedza nie zamarła, tylko przechodziła z pokolenia na pokolenie, aby mógł mieć większy wpływ na losy świata wedle swego mniemania. Tacy ludzie są i byli niezależnie od narodów, państw, a nawet cywilizacji. Czyli Kopernik, z którego jesteśmy dumni, jest takim człowiekiem. Tak dziecko jest tym, którego wybrano i któremu przekazano tajną wiedzę. Nie przeczy to jego wszechstronnym zdolnościom. Oni obserwują dzieci, oczywiście w miarę możliwości i najczęściej z lepszych domów, jak wy to w Polsce do niedawna mówiliście, od maleńkości i wybierają.
A gdyby chciał wyznać prawdę, zostanie zgładzony. Oczywiście ja mogę go uratować, jednak trudno mi ratować życie kogoś, kto od czasu bycia świadomym jest zaprzedany złu. Jednakże taka próba choćby może mieć wpływ na uratowanie duszy i zdobycie po ciężkim zwykle czyśćcu życia wiecznego. Czy i tacy ludzie cię, Panie, zabili? Niektórzy z nich mieli wpływ na to. Niektórzy służyli dwom panom, Bogu Izraela i Belzebubowi. Jednak decydująca była niewierność Izraela jako całości. Nie, nie było, moje dziecko, tak, że w cudzysłowie starożytna masoneria zabiła Chrystusa, ale i wśród najważniejszych Żydów byli i tacy. Wszystko to dziwne, jakby nie było, Panie. Dziwne, bo inne od obrazu świata, który znasz Ty i inni. Masoneria i ci ludzie od czasów starożytnych mają wpływ na losy świata, ale nie mają decydującego. Ich wpływ zmalał od czasu odkupienia ludzkości, ale teraz wzrasta i wzrośnie do czasu całkowitego ich zniszczenia. Nie rozumiem, Panie, dlaczego im tak zależy, zwłaszcza że wie, że umrze, a i to wiele nie doda do pełnego stołu. Zdobywanie wiedzy tajemnej wielu się nie chce. A jednak człowiek jest bardziej skłonny do zła niż do dobra. Byłoby nawet dziwnym, gdyby szatan nie inspirował i nie prowadził tak ludzi z pokolenia na pokolenie. Tak jak człowiek, jak wiesz, chce zostawić coś po sobie, przede wszystkim dzieci, tak i ci chcą, by ich dzieło trwało. Panie Jezu, ludzie poczują się oszukani. Czy dlatego, że ktoś spiskuje za twoimi plecami, a nie zauważasz tego w swojej codzienności, masz czuć się oszukany? On jej nie może zmienić. A ty, człowieku, żyjesz, o ile żyjesz, wedle woli Boga. Grzech pierworodny musiał mieć swój skutek wedle woli Boga, także na zło i chęć dominacji grupy, w cudzysłowiu wybranych, przekazywany z pokolenia na pokolenie. A reptilianie, tak zwani, tę tajemnicę wyjaśnię ci innym razem, o ile nadal będziesz na mojej drodze i będziesz nią postępował we wzroście ducha. Chwała Tobie, Chryste, wielbi dusza moja Pana. Otrzymał Cyprian Polak.